Wirtualnie, a nie jak do tej pory w salach ekspozycyjnych Muzeum Ziemi Wieluńskiej, można oglądać wystawę poplenerową Z biegiem Warty Kamion dwa tysiące dwadzieścia. To pokłosie ubiegłorocznego pleneru malarstwa figuratywnego, który we wrześniu odbywał się w Kamionie. Wzięło w nim udział siedemnastu artystów z całej Polski, którzy mimo trudnego czasu pandemii byli w swoim żywiole.
On się nie różnił w sensie takim, że, że po prostu no, było sporo tych samych osób, które przyjeżdżają co roku. No i, i jedyne co było, no byliśmy trochę w, w nowych wnętrzach, bo, bo, bo ośrodek po remoncie, nowy właściciel, a tak poza tym, no to tak trochę las przetrzebiony blisko, <laughs> także wy, wy, wysprzątany, powycinane drzewa. A poza tym no to się nic nie zmieniło, no plener taki sam jak, jak, jak co roku.
Organizatorami ubiegłorocznego pleneru byli Gmina Wieluń, Muzeum Ziemi Wieluńskiej oraz firma Lidman, właściciel ośrodka w Kamionie.
No można powiedzieć, że wróciliśmy trochę do, do, do korzeni, ponieważ pierwsze plenery malarskie jeszcze Jerzego Dudy Gracza były też finansowane przez, przez gminę. Potem tą tradycję przejął powiat wieluński. No i od zeszłego roku z racji, z racji pewnych braków finansowych w budżecie powiatu zawisła groźba, że nie będzie w ogóle tego, tego pleneru, że nie będzie on kontynuowany. I uznaliśmy, że najgorzej jest pewną tradycję zaprzepaścić w ciągu jednego roku i wtedy to, to, to może już bezpowrotnie, bezpowrotnie nie wrócić do nas. I, i, i uznaliśmy, że, że no, mimo tego kryzysu, który się wydarzył, taki plener organizujemy. I to, co dzisiaj możemy widzieć póki co w formie wirtualnej, mogą widzieć nasi widzowie, ale wierzymy, że, że będzie można też te obrazy zobaczyć w, w stanie rzeczywistym. Jest, jest efektem tego, tego pleneru. Skąd taka potrzeba? No, potrzeba jest też taka, że człowiek nie tylko żyje po to, żeby jeść, pracować, ale też po to, żeby doświadczać pewnych wartości wyższych niż tylko te takie podstawowe funkcje życiowe. I malarstwo, w ogóle sztuka należy do tych potrzeb, które gdzieś podnoszą nasze człowieczeństwo na wyższy poziom, uwrażliwiają nas. I stąd uznaliśmy, że też warto w ten sposób artystów wspierać.
Artyści przez lata malowali odchodzącą wieś, dziś przed nimi inne wyzwania artystyczne. Mimo zachodzących zmian w krajobrazie, nad Wartę przyjeżdżają chętnie, a efektami swojej pracy dzielą się każdej wiosny podczas wystaw poplenerowych.
Chętnie byśmy widzieli tutaj kogoś, no bo po to żeśmy tą wystawę zrobili pra- praktycznie, prawda? Nie dla siebie, tylko dla y, widzów i, i, i było zawsze miło otworzyć wys-, y, wystawę, y, jak był tłum ludzi.
No a teraz no, musimy tak jak, tak jak musimy, no niestety. Ale mam nadzieję, że jeszcze Państwo zobaczycie, bo miesiąc wisi wystawa.
W związku z panującymi obostrzeniami i zamknięciem muzeów dla zwiedzających, placówka przygotowała wystawę online oraz dwa filmy obrazujące zarówno plener, jak i samą wystawę. Wszystko to można oglądać na stronie internetowej muzeum oraz profilu placówki na Facebooku.
Zapraszamy Państwa na razie w ten sposób, ale mam nadzieję, że już niedługo muzea w jakiejś tam formule będą otwarte i przynajmniej w części będzie można zwiedzać także tę dwudziestą pierwszą wystawę poplenerową. Rzeczywiście tego pleneru, który tu na ziemi wieluńskiej wrósł i miejmy nadzieję, że długo jeszcze będzie trwał. Możemy tylko być dumni z tego, że mamy tu w Wieluniu artystkę, panią Alinę Siberę, która jest komisarzem plenerów i władze czy powiatu wieluńskiego, czy te, tak jak teraz gminy Wieluń, które wspólnie z Muzeum Ziemi Wieluńskiej zorganizowały ostatni plener i że to jest pokłosie kolejne, niezwykle ciekawe, zajmujące, no bo siedemnastu artystów z takiej, jak to się mówi, wyższej półki, to jest absolutnie duża gratka dla wszystkich tych, którzy będą chcieli się zapoznać i z tą wirtualną wymową, tak jak powiedziałem, w przyszłości tą już docelową, żeby zmierzyć się z obrazem sam na sam w podwojach muzeów, ale także będzie katalog, który kto będzie miał ochotę, można nabyć i, i taką pamiątkę pozostawić.
Więcej o wystawie oczywiście w kulturalnym temacie tygodnia. W programie pokażemy również wspomniany w materiale film z dwudziestego pierwszego ogólnopolskiego pleneru malarstwa figuratywnego imienia Jerzego Dudy Gracza. Polecamy.